I Grand Prix Singapuru Formuły trzy rusza. Zobaczymy, kto z najlepszym startem w tym momencie. Wydaje się, że Prus dosyć pewnie do pierwszego zakrętu. Jednak tutaj pod tym mostem wydaje się, że to dalej jest Max Prus. Trzeci jest Arek Nakonieczny, a czwartek, czwarty jest Przemek Tomczak. Więc bez zmian w pierwszej czwórce dalej Grzona i na miejscu szóstym Rudzki. My jedziemy teraz z Kacprem Grzoną i bardzo spokojnie rozpoczęli ten wyścig nasi zawodnicy, chociaż Grzona teraz z delikatnym puknięciem w bandę. Rudzki już próbuje atakować Grzonę w strefie D R S właśnie i po zewnętrznej. Rudzki chce przeprowadzić ten atak na Kacprze, to chyba się udaje, bo Grzona traci tę pozycję, Grzona spada na miejsce szóste, ale teraz ładnie kontruje Grzona i fantastyczny switchback, udaje się Kacprowi wrócić z powrotem na miejsce szóste. Rudzki raczej jednak tak szybko nie odpuści, chociaż teraz z potężnym uślizgiem i było blisko, aby Rudzki pożegnał się z tym Grand Prix. W dosyć komfortowej sytuacji powoli zaczął dzięki temu wszystkiemu uciekać Lubowskiemu. Lasoń po raz kolejny za atakiem i po raz kolejny za atakiem udanym. Ściska nieco Lubowskiego na wyjściu, ale wszystko chyba było dosyć fair. I teraz Lasoń w opałach, bo Brudka kontruje pojedynek tej dwójki i do tego jeszcze wszystkiego reprezentant Gigabyków koło w koło jedzie teraz z jednym z Red Bulli, a tam z przodu stoi któryś z Mercedesów, to jest Grzywacz. Przez chwilę myślałem, że jest to Max Prus, ale to Grzywacz stracił panowanie nad bolidem i Lasoń wskakuje nam na miejsce siedem, zanim Brudka, a z tyłu jeszcze Lubowski, który to teraz w pojedynku z Górkowym. No jakże dużo dzieje nam się dzisiaj w midfieldzie tego wyścigu, panowie.
Zbyt duże uszkodzenia u niektórych kierowców powodują, że
Nakonieczny po wewnętrznej, po strefie D R S, Nakonieczny wlatuje nam na pozycję numer dwa. Tomczak daleko, Wyszyński teraz musi się holować. Drobne dotknięcie bandy przez Nakoniecznego. Miejmy nadzieję, że nic poważnego. Coraz bliżej i naprawdę dobry wyścig robi nam się w midfieldzie tego em, wydarzenia. A co dzieje się na czele stawki, panowie? Max Prus spada nam na miejsce numer cztery i Jarek Nakonieczny obejmuje prowadzenie w tym wyścigu. Gdzieś nam umknął ten błąd Prusa. Musiał stracić bardzo dużo czasu, bo i Wyszyński, i em, Tomczak, i Nakonieczny, cała ta trójka zawodników, którzy rozjechali się już na około pięć sekund, wyprzedziła nam Maxa Prusa i to teraz Nakonieczny dyktuje warunki w tym wyścigu. Czy tutaj będziemy mieli już jakieś momenty do ataku? Wyszyński bardzo defensywnie w tym miejscu i em, Tomczak czuje, że to się właśnie święci. Wyszyński popełnia błąd. Kontakt Tomczaka z Wyszyńskim. Uścisk tylnego koła w bolidzie Marcina Wyszyńskiego sprowadza go z powrotem na miejsce numer cztery, a Max Prus dzięki temu mocno zbliżył się do Tomczaka, co jednak dla Tomczaka niepokojące to to, że Nakonieczny przez to znalazł kolejne trzy sekundy.
A my wracamy z powrotem do naszych midfielderów i tutaj kontakt Lasonia z bandą. Bródka musiał awaryjnie hamować, zyskuje z tego Lubowski. I tutaj walka o miejsce numer siedem jest fantastycznie emocjonująca. Przepraszam, to Bródka chyba uderzył w em, ścianę, a nie Lasoń. A Lubowski wysuwa nam się na miejsce siódme. Tutaj Bródka nie miał szans w strefie D R S. Po wewnętrznej teraz broni się Lubowski, ale ten switchback od Red Bulla może się udać. I świetnie robi to Bródka, raczej wyjdzie z tej walki zwycięsko. Zobaczymy, kto okaże się lepszy w następnym zakręcie. Po raz kolejny switchbackuje Bródka. Przygląda się temu wszystkiemu Lasoń, a koło w koła z, z Lubowskim jedzie teraz zawodnik Red Bulla na kolejny zakręt, jednak tutaj po zewnętrznej broni się Iwo. Kolejny raz zmienia linię i wylatuje z toru Iwo Lubowski, oddaje pozycję numer siedem Piotrkowi Brudce i świetnie znowu ściskają nam się zawodnicy i kontakt, kontakt Lubowskiego z Brudką i to jest koniec marzeń na miejsce numer siedem dla Brudki oraz Lubowskiego. O i jeszcze po raz kolejny zderzają się na wycofywaniu. Lasoń wskakuje nam na miejsce siódme, Górkowy na miejsce ósme, a Lubowski i Brudka spadają do walki po jedenastą, przepraszam, dziesiątą lokatę do pit stopu. Zjeżdża Arek Nakonieczny i czyżby to była kara dla Arka Nakoniecznego? Tak, Arek Nakonieczny z karą przejazdu przez pit stop. Za ścinanie zakrętów spada nam Nakonieczny aż na miejsce numer sześć, proszę Państwa. W fantastycznym stylu wraca po przerwie na miejsce numer jeden. Max Prus na końcu tego sezonu zwycięzcą Grand Prix Singapuru. Kto przyjedzie drugi? Tomczak aż osiemnaście sekund straty i fenomenalnie pojechał jak na razie Przemek Tomczak, nowy lider klasyfikacji generalnej, wskakuje nam na miejsce drugie w tym wyścigu. Za jego plecami jest Michał Rudzki.